Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć podświetlenie krawędzi w Samsung Galaxy S25+. Aby to zrobić, przejdź do ustawień, następnie w ustawieniach przejdź do powiadomień, a potem do stylu wyskakującego powiadomienia. Oświetlenie krawędziowe działa tylko w trybie krótkotrwałego wysuwania, w trybie szczegółowym nie jest dostępne, więc w krótkim stylu możesz po prostu kliknij styl oświetlenia krawędziowego i ustaw go na brak lub dowolny z poniższych, na przykład ten. Wszystkie wyglądają naprawdę zupełnie inaczej, więc po prostu wybierz ten, który Ci się najbardziej podoba. Są nawet takie z serduszkami, więc ustawię podstawowy, a potem mogę również wybrać jego kolor. I mogę zmienić przezroczystość, więc ustawię ją na niską. Potem możesz wybrać szerokość i czas trwania tego, więc tak zmieniasz to. Następnie kliknij na gotowe. Aby to wyłączyć, po prostu przejdź do efektu i ustaw go na brak. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia razem.